Cześć, nazywam się Paulina, jestem trenerem personalnym i razem ze mną dzisiaj będzie ćwiczyła Żaneta. Cześć, Żaneta.
Cześć, Paulina.
Super wyglądasz.
Dziękuję Ci bardzo, Ty również.
Mam nadzieję, że będziesz czuła się dzisiaj jeszcze lepiej. Popracujemy sobie nad Twoim prostownikiem pleców, nad Twoim ogólnie stabilizacją Twojego ciała i nad Waszymi także. To co, możemy zaczynać?
Oczywiście.
Najpierw zaczniemy oczywiście od rozgrzewki, czyli stajemy sobie w lekkim rozkroku i będziemy delikatnie robić rotację z pogłębieniem w dole, ok? Obracamy się, ok. I rotujemy. Jedna strona, podpieramy się. Możemy zrobić to na skos, możemy zrobić tutaj oparciem lekko o udo, ok. Otwieramy klatkę piersiową.
Jeszcze.
Ok. Daleko sięgamy, Żaneta, tak jakbyś chciała do sufitu dotknąć. Ok, super. Wy też dotykacie do sufitu? Mocno rozciągacie klatkę piersiową? Super. Ok. Teraz spróbujemy sobie dłonią dotknąć do ziemi, a drugą znowu kierujemy do sufitu. Ok. I wzrok też odwracamy. Super. Dobrze. Jak Żaneta?
Jest w porządku.
Jest ok? Super. Ok. I u góry prostujemy się. Drugie ćwiczenie z rozgrzewki. Zrobimy sobie koła obszerne, tak? Będziemy robić krążenia naszego tułowia. Znowu jesteśmy w rozkroku, tak? Ręce kierujemy do góry, wybieramy sobie prawą stronę i robimy obszerne krążenia. Zamiatamy dłońmi po podłodze i znowu u góry się prostujemy. Ok.
Tak, zdecydowanie czuję, jak robi mi się cieplej.
<laughs> Cieszę się. Nie kręci Ci się w głowie?
Nie, jest w porządku.
Ok. Jeżeli Państwu kręci się w głowie, to na chwilę przestajemy i próbujemy jeszcze raz. Odwracamy się w drugą stronę, czyli teraz w moją lewą. Super. Ok, obszerne, daleko. Sięgamy. Super.
Okej. Jest cieplej?
Zdecydowanie.
Dobra. Poprawiamy fryzurę i co? I przechodzimy do docelowego treningu. Przechodzimy do ćwiczenia z użyciem piłeczki, którą myślę, że znacie. Pokażę Wam obszar, w którym będziemy pracować, tak? Tutaj oczywiście biegnie kręgosłup, jego nie dotykamy. Prostowniki znajdują się tutaj i to jest obszar, z którym będziemy sobie pracować. Będziemy wykonywać takie ruchy, tak? Będziecie czuli, jak przeskakuję, ale żadnego ruchu nie wykonujemy tutaj po kręgosłupie. Ok, przechodzimy do ściany. Proszę. Układamy sobie tą piłeczkę tak, żebyś czuła na jednym z prostowników, lewym, prawym, wybierz, który Ci się bardziej podoba. Ok? Możesz delikatnie ugiąć kolanka, tak, żebyś zeszła troszeczkę niżej i wtedy tą piłeczkę położyć sobie troszeczkę niżej.
Okej.
Ok? I delikatnymi ruchami w boczki. Czujesz?
Czuję.
Tak, myślę, że to jest najlepiej będzie opisane, jeżeli sami spróbujecie przyłożyć sobie tą piłką i będziecie wiedzieli, jakie tak naprawdę odczucie powinno Wam towarzyszyć. Czy Żaneta czuje, jak ćwiczy?
Tak, czuję.
Powiedz mi, w której części pleców, czy w dolnej części, czy w górnej części czujesz najbardziej dyskomfort?
W górnej części czuję zdecydowanie mocniej.
Okej, myślę, że to jest przede wszystkim związane z siedzącą pracą, tak? Czyli taki brzydki tutaj garbik nam się robi i gdzieś tam nam się dzieje nie za dobrze. Okej, zmieniamy sobie stronę, Żaneta. Super, układamy się i jeździmy. Może też się tak oczywiście zdarzyć, że jedna strona będzie bolała bardziej niż druga. Będziemy?
I tak jest w tym przypadku.
Tak jest w tym przypadku.
Lewa strona.
Kurczę, zgadłam. Ciekawe, jak jest w waszym. Jak jest w waszym przypadku? Tak samo? Super. Jeżeli znajdziecie takie miejsce, gdzie boli najbardziej, i myślę, że Żaneta znajdzie takie miejsce, mamy, trzymamy i staramy się przycisnąć do tej ściany, ok?
Już się znalazłam.
Ale cały czas trzymamy tutaj brzuch, żeby mimo wszystko nie pogłębiać tutaj lordozy. I znowu jedziemy. Ładnymi ruchami rozjeżdżamy z powrotem nasz prostownik. Super. Jak to ćwiczenie? Jest ok.
Fajne.
Chciałabym Tobie, ale i również Wam pokazać drugą wersję tego ćwiczenia dla trochę takich bardziej odważnych ludzi. Czyli przejdziemy sobie do pozycji leżącej na podłodze.
Ok, teraz troszeczkę trudniejsza wersja. Jeżeli nie jesteście jeszcze na nią gotowi, zostańcie przy ścianie, a jeżeli chcecie spróbować, to próbujcie razem z nami. Układamy sobie, Żaneta, piłkę tak samo jak przy ścianie, tak? Wybieramy sobie jedną część, lewą bądź prawą naszego prostownika, ok? Układamy się na piłce. Jeżeli jest za ciężko, możesz podeprzeć się troszeczkę na łokciach i Wy także oczywiście. Wykonujemy taki sam ruch jak przy ścianie, tak? Jeździmy na boczki, ale nie dotykamy oczywiście kręgosłupa. Góra, dół, boczki, ok? Jak Żaneta?
Jest okej.
Która wersja jest cięższa?
No zdecydowanie ta.
Zdecydowanie ta. Tak, tutaj o wiele większą siłą działamy na prostownik, tak? Działamy ciężarem waszego ciała. Ok, do zniesienia? Ok, to ja także próbuję.
Do zniesienia.
Układamy piłeczkę i jeździmy delikatnie. Oczywiście pamiętamy o napiętym brzuchu. Żaneta także ma napięty brzuch i jeździmy. Góra, dół, przesuwamy się i rolujemy nasz prostownik. Ok. Zmień sobie stronę, Żaneta. I Wy także zmieniamy sobie stronę i jedziemy. Delikatnie. Żaneta, jak? Jest ok?
Jest okej.
Super.
Ale racja, to ćwiczenie jest zdecydowanie trudniejsze.
Ok, ale wytrzymasz? Dasz radę?
Tak, oczywiście.
A Wy jak? Która opcja? Wymiękliście już na podłodze? Czy jednak tak jak Żaneta próbujecie mocniejszej wersji dla odważnych? Ok, super. Zabieramy piłeczkę, prostujemy się. To co? Przechodzimy do docelowych ćwiczeń?
Tak, działamy dalej.
Super. Przechodzimy do naszego docelowego ćwiczenia. Przede wszystkim nauczę Was, jak poprawnie pracować nad prostownikiem, ok? Nie polega to tylko i wyłącznie na tym, żeby podnosić ręce i nogi bez ładu i składu. Także tutaj w tym odcinku lędźwiowym będzie strzykało, a Wy będziecie myśleli, że tak po prostu ma być. Tak nie ma być. Nie macie czuć bólu, tylko macie pracować nad tym mięśniem. Zaczynamy od samego początku. Żaneta, kładziesz sobie czoło na swoich dłoniach. Ok.
I teraz pokażę Wam po kolei, jak powinny następować napięcia w Waszym organizmie. Czyli zaczynamy od napięcia mocno brzucha. Żaneta napina brzuch. Super, ja to widzę. Napina Żaneta pośladki. Super. I teraz podnosisz nogę do góry. Ok. Opuszczasz nogę, ale nie puszczasz pośladka. Noga leży na podłodze, puszczam pośladki i puszczam brzuch. Ok. I znowu napinam brzuch, napinam pośladki, podnoszę drugą nogę. Super. Opuszczam nogę, puszczam pośladek, puszczam brzuch. Ok. I jedziemy dalej. Żaneta. Brzuch, pośladki, stopa. Zawsze w takiej kolejności, jak napinaliśmy po kolei nasze mięśnie, tak samo wracamy z tego napięcia, ok? Nie puszczamy wszystkiego od razu, tylko wszystko po kolei wykonujemy. Super. Mocno napinamy brzuch, żeby tutaj właśnie ten odcinek lędźwiowy nas nie bolał. Jak jest u Żanety? Boli?
Nie boli, jest ok.
Nie boli. Właśnie o to chodzi, że jeżeli boli, to znaczy, że robimy źle to ćwiczenie. A jeżeli nie boli, to znaczy, że wy dokonujecie je poprawnie. Okej. Super. Żaneta, a teraz spróbujmy zrobić z dwoma nogami jednocześnie. Napinamy brzuch, napinamy pośladek, podnosimy obydwie nogi do góry. Okej. Czy wszystko ok, Żaneta?
Trochę czuję ból w plecach.
Okej, Żaneta czuje ból w plecach. Jeżeli Ty także czujesz ból w plecach, to znaczy, że ta pierwsza wersja, którą wykonywałyśmy, czyli naprzemienne opuszczanie i podnoszenie nogi, to to jest ta wersja, nad którą pracujecie. Jeżeli ta jest za ciężka, to znaczy, że nie jest jeszcze dla Was teraz, ale później myślę, że spokojnie będziecie w stanie to zrobić. Dobra, Żaneta, ćwiczymy razem dalej. Zróbmy jeszcze kilka powtórzeń. Układamy czoło i podnosimy. Napinamy pośladek. Ok. Jak u Ciebie, Żaneta?
Jest w porządku?
Popracowałaś? Nie boli?
Myślę, że tak. Nie boli.
Dobra, super. Teraz przejdziemy sobie do troszeczkę trudniejszej wersji tego ćwiczenia, ponieważ zauważyłyśmy, że u Żanety problem jest z jednoczesnym podnoszeniem obydwu nóg do góry, więc postaramy się zrobić to w wersji na razie tylko i wyłącznie góry, ok? Czyli użyjemy dłoni, rąk i podniesiemy cały korpus do góry. Ćwiczenie polega na tym samym, tylko że w tym momencie będziemy podnosiły obydwie ręce jednocześnie, więc Żaneta, Napinamy brzuch, napinamy pośladek i próbujemy delikatnie podnieść się do góry, delikatnie się opuścić i puszczamy pośladek, puszczamy brzuch i znowu napinamy brzuch, napinamy pośladek, delikatnie podnosimy się do góry, opuszczamy i pośladek i brzuch odpuściłyśmy. Żaneta, jak się czujesz?
Jest w porządku, jest to nawet zdecydowanie cięższe ćwiczenie, ale myślę, że daję radę.
Super, ok, czyli mamy delikatny progres tego ćwiczenia, ale nie krzywdziwy naszego odcinka lędźwiowego. Więc zróbmy to razem. Zaczynamy. Napinamy brzuch, pośladek. Powiedz mi, jak się czujesz, Żaneta?
Jest ciężko, ale daję radę.
Okej, nie ma żadnego bólu.
Nie.
Jak jest u Was? Czy ból w odcinku lędźwiowym się pojawił? Jeżeli tak, to poświęćcie chwilę czasu, czy na pewno dobrze wykonujecie to ćwiczenie. Jeżeli nie, to spróbujcie dodać do tego ćwiczenia, oprócz rąk, też nogi. Jeżeli wszystko wykonujecie super, to znaczy, że Wasz Superman jest poprawny. Ok, Żaneta, zróbmy jeszcze 4 powtórzenia. Ty zrób tą wersję, która nie sprawia Ci bólu, czyli podnosisz górną część Twojego ciała, a ja pokażę tą trudniejszą wersję, żebyście wiedzieli, jak to wykonać, ok?
Okej.
Ok. I jak, Żaneta?
Jest w porządku.
Jest w porządku. Ok, Żaneta, zrobiłyśmy dzisiaj ćwiczenia. Twoim zdaniem, czy to są ciężkie ćwiczenia, czy łatwe ćwiczenia?
Myślę, że są trudne, ale da się je wykonać.
Okej, czyli co? Myślisz, że cierpliwość i napinanie po kolei tych wszystkich sekwencji odpowiednio będzie sukcesem?
Z pewnością.
Okej, super, cieszę się.
Żaneta, przechodzimy do ostatniej części. Poćwiczyłyśmy trochę, więc trzeba by było porozciągać nasze plecy, ok? Siadamy sobie na pośladkach, tak jak my tutaj, i wyciągamy się dłońmi jak najdalej, przysuwając klatkę piersiową jak najbliżej ziemi się da. Super. Mocno się wyciągamy, tak jakbyś chciała jak najdalej wysunąć swoje dłonie. Super. Oddychamy oczywiście, tak? To jest stretching, więc takiego małego cool downa po tych naszych ćwiczeniach wprowadzamy, czyli głęboki wdech i głęboki wydech. Tak samo jak długi jest wdech, tak samo długi jest wydech. Żaneta oddycha?
Oddycham.
Cieszę się. Wy także oddychacie? To porozciągajmy się trochę. Ok, Żaneta, wracamy sobie do pozycji siedzącej, Wy także. Oczywiście przy tym ćwiczeniu możecie sobie zamknąć oczy, ustabilizować oddech, odpocząć, zrelaksować się troszeczkę. Zrobimy bardzo podobne ćwiczenie, tylko wykonamy delikatną rotację i rozciągniemy sobie troszeczkę tył Waszego barku, tak? Czyli skręcam się na rękę przeciwną i kładę się, wyciągam jak najbardziej do boku, rozciągam łapkę. Super. Czujesz, Żaneta, rozciąganie?
Czuję.
A Wy także czujecie rozciąganie? Szczególnie tutaj tylną część Waszego barku? Zmieniamy sobie stronę. Super. Ta część tutaj to jest miejsce, gdzie powinniście czuć właśnie rozciąganie. Jeżeli nie czujecie rozciągania, to znaczy, że musicie zmienić pozycję ręki tak, żebyście czuli. Każdy z nas jest zbudowany anatomicznie inaczej. Ważne, żebyście czuli, że rozciągacie prawidłowy mięsień. Ok, i jeszcze raz. Wracamy i rozciągamy. Super. Oddychamy. Tak samo przy jak wcześniejszym ćwiczeniu. Możecie zamknąć oczy. Ok, zmiana strony. Ostatni raz.
Ok, wracamy do pozycji siedzącej. Żaneta, jak się czujesz?
Fajne ćwiczenia, na pewno wykorzystam je w domu.
Wow, super. Cieszę się, że Ci się podobało. Mam nadzieję, że Wam także podobały się te ćwiczenia. Na pewno troszkę się rozluźniliśmy, bo każdy z nas jest mocno zapędzony, a te 5 minut, 10, 15 poświęciłyśmy dla siebie. Dziękuję Wam bardzo za te dzisiejsze ćwiczenia. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.